Siemaneczko, Liska, z tej strony MrAdamo15, no i wreszcie u mnie na kanale po chyba 2-3 dniach przerwy FS z Tanasem. Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Tak, i to jest taka wersja z pompą, czyli na niemieckim gospodarstwie, bo naprawdę zapomniałem o tej serii, że mam w ogóle takie piękne MP, którym towarzyszy mi ostatnio Tanas.
Robimy pompy.
No i taka akcja, która pierwszy raz chyba jest na moim kanale i myślę, że oby nie ostatni. Akcja głęboszowanie. To jest naprawdę wow!
Wow!
Pięknie to Tanas powiedział, a my tutaj bawimy się takimi oto głęboszami. Taki jest mój, jakby to powiedzieć, zestaw John Deere'a. Na chwilę mój, bo potem Tanas chce nim pojeździć, a Tanas ma takie MFA troszeczkę większym głęboszem, gdyż ponieważ ma troszeczkę też lepszą moc.
Sprzęt.
Odpinamy,
<coughs>
podpinamy i teraz tak.
To po co to odpiąłeś?
O ty, przewróciło mi go. Halo, halo.
Poka to.
A bo chciałby sobie podnieść go najpierw. A o, tak. Ty, szkoda, że nie widziałeś, jak go fajnie przechyliło na początku. Cyk, jedna stopka poszła do góry. Cyk, druga stopka do góry. Fajne, co nie? Takie skrypty tylko werze. <laughs> I cio. I lecim. I lecim z widłami.
Tak, fajnie na tej kierownicy masz, kurna.
Ale poszedł. Ale i tak wolałbym tą, co mają chłopaki, bo ona ma jeszcze lepszy ten profil.
No jo. Też myślę, to ją kupić.
Nie, ile to może tak? Tak się zastanawiam ciągle, ile się jeździ. Ale myślę, że tak około 6-7. A nie ma tego automatycznego odbijania.
No i to mogę na medium grać.
Serio?
No.
To mnie nie bawisz.
30 FPS.
Kolego. To my sobie...
Gdzieś ty wjechał tam.
No bo my tu mamy takie troszeczkę pole niezbyt ciekawe, trochę opuszczone.
No to widzę.
Więc zaraz zobaczymy. Ale jajka.
Boże, jaki lak.
O! I tak właśnie będziemy jechać, bo to tak chyba się jedzie z taką prędkością, co nie?
Chyba.
A teraz takie mam pytanie za 100 punktów.
Punktów.
Punktów. Aha, tu jest. A ja bym sobie tak... Bo ogólnie tą i w tą. Czy ja coś mogę zrobić?
Boże, jaki lak. O Boże, co jest?
Aha, mogę podnieść lekko i opuścić. O Jezu, trochę zjechałem.
Ja myślę, że trochę szybciej możesz jechać.
Mówisz, że mogę?
Ile jedziesz?
No 6.
To 10 daj.
No ja może stanie przy 8 jednak.
No, ja 9 będę jechał.
8, 8, 9. No, taką właśnie oto prędkością będziemy sobie zawijać. Myślę, że naprawdę jako na głębosz, nie wiem, czy jeszcze nie bardziej nie powinno jeździć wolniej, ale no nie będziemy naprawdę tak przynudzać tej gry, bo Boże Święty, Panie miły, byśmy zrobili to naprawdę w milionach godzin.
No ja. Bo nie zrobimy tego pola na odcinku nawet.
Ty, a ty jaką robisz w ogóle za sobą tą teksturę?
Orki.
Aha, to fajnie. Fajnie, fajnie. Ja sobie zrobię akurat od miedzy, by to nas miał wygodniej, a potem zmianę. I lecimy. O, pięknie.
Jak coś to możemy się zmienić, jak nie, to nie.
Nie, nie, zmienię się, bo też pojeżdżę sobie, bo ja tym już kiedyś sobie bawiłem się tym zestawem małym, a chcę zobaczyć jak...
Mi się nawet spoko tym robi.
Szczerze, teraz już tylko zależy od ciebie. Może teraz, wiesz, przejedziemy się teraz to okrążenie, co nie?
Twój odcinek nie mam.
Tu zmienimy się, jak ci się będzie podobał bardziej ten zestawik, to możesz tym dokończyć. I będziemy się... I będzie każdy szczęśliwie zadowolony. Przecież wakacje są. No będziemy na widły lecieć.
Musimy to zbierać później.
Zawsze zapominam, jak ten debil miał na imię.
Rychu poja talerzówkę.
Też, ale nie. O tym tu Bolek zawsze mówi. Że przyjdzie ten Eliasz. A, Eliasz.
A, Liosz będziemy wozić sumę.
Eliasz. Kurde, ja się tak mówię, kurde, jak się on...
Przyjedzie Liosz, będziemy wozić sumę. Zastanówca się dziecioryk, to będzie pojeżdżał.
Będzie grubo. Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Ja jak byłem mały, to się nigdy nie zastanawiałem, kto będzie pojeżdżał. Ja zawsze pojeżdżałem. Jeszcze się byliśmy o to pojeżdżanie. To zawsze był taki dylemat bardzo ostry. Kto będzie pojeżdżał.
Ogólnie w grze nawet pokazuje godzinę, nie?
Co pokazuje godzinę?
No, godzinę w grze. Czy realną, po prawej stronie.
A no, jo.
Pieniądze.
Jest ten mood taki.
Młody? Co to takiego?
A to taki fajny, ale zajebisty. A głębosze są naprawdę fajne.
Uj, kurwa.
Polecam głębosze. Dzięki.
Panie post nic w tym, ja pierdolę.
Nie.
Gotuje się tutaj.
Szczerze, bo mi ostatnio powiedzieli, czemu ciągle w czym John Deere masz otwarte te drzwi. No to ja teraz zamknąłem. O, poczekaj, bo tam biegi nie może wrzucić.
Ty ściąga to trochę chyba.
Szczerze? Nie powinno, ale... To bardziej powinno ściągać Masseya, bo mają naprawdę moc bardzo do siebie przybliżoną.
Nie no, już jest dobrze. A to dziwnie bierze ten głębosz tutaj. Widzę właśnie tak. Ale spoko.
Nie jest źle.
Szczerze bekowo, bo ten twój...
Tu się chyba dachu nie da otworzyć. Nie wiem zresztą.
O.
Chyba dachu się nie da otworzyć w John Deere. Nie.
Nie wiem.
Szybę z tyłu otworzyłem, mam.
A teraz sobie w Maseju mówiliś to, że... A, szyberdach zamknę? Ty czemu nie mogę szyberdachu zamknąć?
Ale shift lewy. Czy prawy.
Aha, no dobra, nie będę. Nie będzie przeszczał na całego.
A tam przewiew musi być.
Bo u ciebie też się dodaje?
U mnie jest, nie, aby z tyłu sobie mogą otworzyć.
Nie. Nie, ale mówię, czy u ciebie jakieś są... No.
What?
Skrypty.
Boże, zajebałem drzewo z laga.
Nie ma. Nie ma skryptów.
Nie. Czemu tu jest takie dziwne ten zrobione?
Taki ugor. Jeżeli chodzi ci o te kamyki.
A tu jest niedorobione jakieś takie dziwne. A tu jest zrobione, czaisz?
Beka.
Uzdro.
Pójdź. Ogólnie ta nasku... Ty, ale w ogóle dziwacznie ta tekstura wygląda, co nie?
No.
W niektórym miejscu jakby była orka, w drugim troszeczkę jakby ją, nie wiem, wiatr zawiał i zrobiło się z tego agregat.
Czekaj. Jeszcze raz.
Może to i takie nawet fajnie realne to jest trochę, tak? Bo tu jeździmy i może tam, gdzie jeździmy, ubijamy to, czy coś. Albo ty jakaś inna, nie, no tutaj jest za tobą, więc beka trochę.
Nie wiem.
Ale taka mapa fajna, całkiem sponio, więc 2 na 10.
On Adam się łamie tam.
Co?
Adam się łamie.
Łamie się tak, właśnie to jest najgorsze, żeby się tu łamać. Ogólnie Tanasku powiem szczerze, te.
Trzeba uważać, żeby się dobrze złamać.
Oj, się złamałem.
Co mnie Adaś powiesz?
Że jakie ty masz plany w ogóle na wakacje, bo mnie to bardzo zaciekawiło. W tym momencie, bo nie rozmawialiśmy na ten temat.
Na razie jeszcze żadnych. Może do Anglii na koniec wakacji.
Po co?
O tak o.
Ho, tak, o, burżuazja.
Odpocząć. Odpocząć.
W Anglii się odpoczywa, pierwsze słyszę.
Po żniwach tak jakoś.
Serio? Do Anglii jedziecie sobie na wakacje?
No. No, do braci. Hi.
A, rodzinka, a, rodzinka.pl, tylko znaczy, że rodzinka EN, czy UK, o, UK bardziej, tak.
Jo.
<laughs> Dobry jestem ten polski. No to z Unii Europejskiej będzie bida.
Ogólnie słyszałeś, że Anglia wyszła z Unii? I teraz żałują.
Czemu?
Bo pieniądze na dziecka się skończyły już.
Tego nie słyszę. Aha, pozdrawiam.
Bo tak to dostawali tam na dzieci, nie tak bardzo nie musieli pracować, nie?
Mhm.
A teraz już pieniądze na dzieci nie dostają <laughs> i chcą wrócić.
Tak więc pozdro.
No to pozdrawiam wszystkich Polaków.
A rząd nie chce już wrócić. Tak więc pozdro.
Aha, to pozdrawiam. Nie, no to nie słyszałem o tym, że takie rzeczy tracą przez tą Unię. Ja słyszałem właśnie, że u nas teraz będzie bieda, a Anglia niby nawet całkiem, całkiem z tego wyjdzie.
To właśnie, że nie.
A tu gunwo. No to grubo.
O, wszystko się urwie. Tak to Unia dawała pieniądze zawsze jakieś, nie?
Mhm. Dach się urwał i rychu pojada żówka.
No, dalej się urwał.
Najczęściej wypowiadane słowa na ostatnich moich odcinkach, więc fajnie. Ogólnie zapraszam serdecznie w tym momencie na odcinek do Tanasa z Ursusowa.
Już.
Ostatni odcinek, jakby powiedzieć, tego roku. Nie, może nie tego roku. Ostatni odcinek jesienny, bo rok nie można nazwać, no bo zima jednak jest jeszcze w starym roku, co nie? <laughs> Więc ostatni odcinek jesienny z Ursusowa zapraszam do Tanasa, a jutro już u mnie kolejny odcinek z Ursusowa, tylko że już przywitamy zimę, jeżeli takowa do nas przyjdzie.
Hamuluj.
Chciałbym.
Trzeba koła mnie chwilę robię, jak chcę skręcać.
Halo, halo, co żeś tam popsuł już?
Siłownik poszedł.
No to już na warsztat naprawiać.
Używa kamyki, nie da się przeorać.
A, ale fajnie wygląda naprawdę. Takie te zestawy, pierwszy raz takie coś robię.
Fajne.
Ale magia świąt.
J. Cze, nijak.
Jedyne, co mi się nie podoba, to że te wały z tyłu, co nie? W powietrzu się kręcą.
U mnie jednak nie.
No a u ciebie nie, więc to... Ten mniejszy jest ładniejszy, więc... Pozdrawiam.
Jo.
Poczekaj to chwilunie. Czym się włączało te lustra w MF-ie?
Jadzie. No ale może.
No ale właśnie nie. Bo nawet włączam
A tu nie wiem. Nie wiem.
Dual Wells Area. Co to kurwa są? Ty bliźniaki! Ale siła!
Właśnie widziałem, że coś włączyłeś.
Tu żeby mi coś lagło.
Jaki ping ty, panie.
Ale mi coś lagło. Dobra, Adam, nie kombinuj, tylko grej.
Boże. 700 pingu przez chwilę.
Serio?
No.
To pozdrawiam.
Puzdro. 600.
To kici kici miało. <laughs> W ogóle ma coś takiego jak kierunkowskaz? Ale bieda, nie ma kierunkowskazu. To po cholerę bezpieczniki są.
Ale bida.
Arek przepalił. Ale bida, już przestała piszczeć.
To na Hordoldzie się wydało, dlatego.
Co?
Na Hordoldzie się wydało wszystko.
No. Wydało się. Hurdor całkiem spoko.
Tam Adam zapomniałeś dodać IP serwera.
Serio?
<coughs> Nie dodałeś, zapomniałeś chyba.
To pozdrawiam siebie samego. No to trzeba dodać. Dziękuję, że mi przypomniałeś, tylko trochę za późno. Ha, ha, ha. He, he, he. Ale nie, aha, no tak, bo tam ktoś...
A tak pamiętasz na...
A no tak, nie dałem, bo ktoś napisał jakie IP. Ja to olałem, bo myślałem, że to dałem, co nie? A ktoś tam potem napisał czat w 16 minucie jest IP, co nie? Więc można tak powiedzieć, że jednak IP jest w odcinku, więc zapraszam w 16 minucie i którejś tam sekundy. Najlepiej oglądać cały odcinek, ale jeżeli ktoś naprawdę bardzo, bardzo chce IP, to zapraszam tak około...
Czekajcie na mój komentarz.
O, albo czekajcie na ten komentarz na NASA. I ogólnie naprawdę zapraszam na Hurtworlda, bo jest fajnie.
Jo, i będzie wszystko. Jo, Adamowi się podoba.
Ale myślę, że mogłoby być fajnie, gdyby nie było tego wipe'a tak zwanego, tak? Gdyż tak, bo moim zdaniem, jeżeli się coś robi, to tak szkoda, żeby to wszystko jednym kliknięciem się wyjebało, co nie?
Wipe'a? No to przez aktualizację pewnie to było zrobione.
Aha.
Tak to by nie był zrobiony. Tylko aktualizacja przyszła i...
To pozdrawiam. Ale to ogólnie jak w oryginalnym Hurtworldzie też jest coś takiego, czy nie?
Zależy na jaki serwer wybierz.
Aha. No bo ogólnie ludziska moi kochani,
Na oficjalu tak. No.
bardzo żeście tam się pytali na temat Hurtworlda, czy mamy oryginałki, czy mamy pirackie. Na razie sobie gramy tak na spokojnie, bo zbytnio nie mamy czasu na i zarazem kasy na kupienie jakby dla całego teamu Hurtworlda, bo Damianek nie zjadł obiadku i świnka w Hurtworldzie zabije.
Tak. Tak.
No i dlatego na razie sobie tak pogrywamy, ale myślę, że z czasem, jeżeli się to wszystko ogarnie, będziemy mieli kasę wszyscy i kupimy sobie.
Weźmiesz na raz?
No właśnie zobaczę. Jak wezmę, to ci powiem. Chyba jednak wezmę, ale to będzie ciężko. Dobra, pojedźmy jednego od tej strony będę trzymał się. Porób se te poprzeczniaczki
No ja już robię.
i będzie grubo. No, więc tyle na temat Hurtworlda. Nie, nie wezmę na raz. Będę się musiał wrócić, albo ty weźmiesz taki malutki. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A tam trzeba będzie poprzeczniaka zrobić.
Ogólnie, Tanasku, w realnym życiu zasiałeś sobie jęczmień, czy tak nie za bardzo?
Coś tam powinno być.
Aha, to dobrze. No ja tak właśnie z ciekawości się pytam, bo rzepaku chyba nie zbytnio.
Nie, nie.
Więc tak mówię, co tu może u ciebie pójść pod pierwszy pokos, no to jednak będzie jęczmień.
Rzepaku nie. Albo coś zimowego.
Jeżeli, jak to się mówi, takowy znajdzie się tam. <laughs> Te 20 arów.
Coś tam powinno być zawsze.
Dobra, to ty się baw tutaj.
Jakie 20 warów.
Ty się tu baw ze swoimi poprzeczniakami.
A ja skoczę tutaj.
A no. Jakiś komar tu lata w ogóle.
No ja zarąbałem ją. Tak, tą muchę, więc jeżeli chcecie posłuchać historyjki na temat muchy, to zapraszam do Tanasa.
Tak. Mucha Adama. I mojej też.
Tak, Tanas tam z muszką.
Dwie były akurat.
Jedna była u mnie, ta siostra, a u niego była tam, nie wiem, czy to przyrodnia, czy to brat jakiś, nie wiem.
Tak.
<laughs> Więc zapraszam serdecznie. I po odcinku od razu dostała gonga klamką.
<laughs> Klamką Adam zabił muchę.
<laughs> Tak, to nas mówi, żebym się od razu nie drobiazgował, tylko zamiast klamki całe drzwi wyjął. <laughs> I drzwiami ją. I ogólnie pozdrawiamy też chłopaków.
Nie wiem, czy temu Czekaj, wyjem komara. Patrzcie, komara mam w rękach, kurwa. Przyjadę polał.
Serio?
No miałem w ręce komara. Wyjebałem go. O nie.
Czy ty widzisz komara?
Patrzcie, o. Widzicie w kamerce? Komar.
Komal.
Ty jak skrzydłami rusza. Złapałem go za nogę. No i co teraz? Taki kozak?
Wyrwać, wyrwać go.
Taki kozak? Taki kozak?
I teraz tak. Wyrwij mu, wyrwij mu.
Zielony.
<laughs> Puleć.
Dobra, gdzie mam jechać? Gdzie mam jechać teraz?
Jak tam twoja kamera? A, nie wiadomo, jeszcze nie mrugła, co nie?
Jeszcze nie pykło nic.
Nie pykło. No to jak nie pykło, to jeszcze gdzieś jedziemy dalej. Ja to bym sobie jeszcze przejechał się w jedno miejsce. Więc czekaj tam na nie, będziemy na widły lecieć.
Gdzie? W stronę sklepu gdzieś, czy?
Czekaj chwilę. Gdzie ty jesteś?
Wiem gdzie. Ja jestem na drodze prawie, że już.
Ładnie się to masz. Nie, zastanawiam się, czy tutaj rżnąć tutaj to pole kukurydzy, co jesteś tutaj prosto? Tu może weźmiemy, co nie?
No dawaj.
Przetniemy się, po co będziemy się gdzieś szwendać tam.
Ja tu pojadę najpierw tu.
Ja tam się spróbuję przeorać. O.
Odmiany zrobię ładnie.
A ja się rozłożę, żeby nie było wygodnie.
<coughs> A 7 w tym fotelu, no aż wygodnie, no.
Aż za wygodnie mi się to zrobiło. Prawdopodobnie będę się chciał przeciąć bardzo po środku.
Bardzo?
Bardzo, bardzo może nie po środku, tylko bardzo, bardzo prosto. Zobaczymy, czy mi się to uda. Oby. Zobaczymy, jak tam Tanasek. Tanasek trochę szybszy ode mnie.
Ja szybciej wyruszył.
Nie wiem, czemu mi się tak zdaje, że około 5 na godzinę się powinno cisnąć. Ogólnie w realu z głęboszem. Tak gdzieś mi się zdaje.
Czy ja wiem? To zależy jaka moc. Tu ja przyjadę normalnie, tak nie będzie.
No jaka, to właśnie najważniejsze chyba jaka moc i jaka gleba, bo jak masz zbyt twardą do rozwalenia, jak to się mówi, to jednakże też będzie ciężej.
No niby też.
No dlatego ja taki tam ugór wziąłem, który był już naprawdę ubity, aż kamienie prawie, że tam malutkie zaszły przez trąby powietrzne, które przeszły przez nasze wsie tutaj okoliczne.
Tak.
O, i rozwala mi zawsze to pole, gdyż iż ponieważ...
Jest siatka.
Ale on dostaje w pipę, co nie?
To ja to poprzedniaki porobię. To sobie jeździ. To jest większy zestaw.
Rzesztaw mówisz?
Tak na kolejnej tej sobie.
A, nie, ja chcę z tej strony. Ty jedź, jedź sobie. Ja sobie chcę od twojej strony.
Dobra, to sobie pojadę normalnie.
Jadź. Ale zarąbiście to wygląda.
Myślę, że dookoła będę sobie jeździł i tyle.
Ale zarąbiście to wygląda.
Zupa.
Oho, das ist super.
<laughs> MrAdamo15.
Fi, fi, fi,
A ile ty już masz nagrane?
fi, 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 fi.
Min.
20 prawie, że. 19 dokładnie.
To kamerka jeszcze starsza, można tak zobaczymy.
Ja myślę, że na ten kawałek, bo ja chcę ten kawałek tylko tak zrobić, iż gdyż ponieważ on tu jest tak trochę, jakby to powiedzieć, wykupiony od dróg krajowych i autostrad, gdy właśnie usuwali autostrady i robili taką drogę polną.
Tak.
Tutaj obok.
Adam się załapał.
Tak, załapałem się na dotację z Unii, gdy jeszcze Anglia była w Unii i miała jeszcze euro 2016 w garści.
W 10.
Teraz już wszystko poza tym, chociaż
Jo. Czekamy na mecz Portugalii i Polski.
tak, chociaż zaskoczyła mnie Irlandia tym 1-0, a potem dała dupcie. Czekałem, powiem szczerze, po tej w trakcie burzy, gdy Tanas mi napisał, że jest tak, a nie inaczej, przez cały ten okres myślałem, jak jest dalej, bo potem już nie pisał, jak się ten mecz skończył. Mówię, jak tam się zda, czy Irlandia zrobiła psikusa, czy jednak nie.
Francja pocisła.
Francja, pan Griezmann w 3 minuty chyba zrobił wszystko. Więc pozdrawiamy Antoine'a Griezmann. Jeżeli nas ogląda, to niech zostawi łapkę w górę.
Łapkę i subskrypcję.
<laughs> I subskrypcję. Od całej kurde reprezentacji Francji. I oczywiście pozdrawiamy Irlandię, oni też mogą wejść.
Niech napisze komentarz, że jest. A tam na meczu Adamowi machają. MrAdamo15.
Uuu, grubo widzę.
<laughs> Boże. <coughs> Boże. Co to? Bo Adama nie ma. Adam wziął i zniknął po prostu tak.
Telefony na pełnej widzę. Ale muzyka mnie aż samego wystraszyła, bo nie wiedziałem, co się dzieje.
Pompa.
A nie chciałem, jakby to powiedzieć, tutaj
Rafał.
atakować ścieżki dźwiękowej. Chociaż to była sama muzyka, więc nic by się nie stało, ale po co dręczyć ludzi piosenką nie z tych ziem.
Tak, to.
Tam, taram, pam, param. No i dzisiaj taki na spokojnie odcinek, w którym przygotowuję was do wakacji i Tanasa do wyjazdu do Anglii.
Dopiero pod koniec gdzieś tak.
<laughs> Pewnie tam gdzieś w sierpniu.
Jak w ogóle pojadę, zobaczymy.
Gdy będzie już myślał o...
No to ja się będę, znaczy, o Boże, na Skype'ie na pewno będę. Może w grze też.
Serio?
No, brat ma lapka, to młody bym wziął i może coś by pograło się.
Szacun.
Zobaczymy.
Fajnie się tam bawisz, kolego, ale to nie oznaczało, że ty będziesz robił se w poprzek. <laughs> Ten w poprzek zapierdziela 500 razy.
Ale już skończyłem. Już się zmieścił.
Można, można. Czekaj chwilę. Dobra, jadź. Ależ to było, kurna, wymierzone.
A, widziałem. I co, dobry, dobry poprzeczniak widziałeś? Do końca dojeżdżasz.
Dobry. Złamałem się jak dzik. Właśnie.
Dobrze.
<laughs>
Para, pa, para, pa, pa.
Ty, <clears throat> nie dusi się tak.
Adam. Adam. Adam, jak tam w ogóle CS się przyjął?
Szczerze, o kurczę, nie wiem nawet, ale ogólnie sąsiad od razu zauważył, że włączyłem CS-a.
Będzie sprawdzić. Dobrze.
I od razu myślał, że tam już cioram no life'a, tu psikus.
A ja co, jechałem i tyle. <laughs>
No wiem.
A to była pompa taka, że
Szczerze, ogólnie żądam rewanżu, więc tutaj...
spodziewałem się. Teraz może na AWP, co to?
Więc myślę, że... Ja myślę, że teraz coś na kanale Tanasa jakieś Counter Strike.
O, tak.
Taki rewanż. No teraz ogólnie Tanas pogrążył mnie u mnie na odcinku, więc teraz czas, żebym ja pogrążył jego na jego odcinku.
Mhm. Mhm. Pogrążę ja ciebie na u mnie.
Ale na AWP zawsze dobrze mi się grało na AWP, nawet z takimi najlepszymi szechami. Nie dawałem się tak łatwo, jakby to powiedzieć, zerżnąć.
O.
Możesz jechać tutaj za mnie.
Ja to poprzeczniak zrobię.
Aha, no to ja już skręciłem na poprzeczniak, ale okej. Akurat będziesz dojeżdżał do tego kawałka. O, i zobacz, jaka tu będzie gleba, i zobacz, jaka tu będzie gleba. Tu będzie dopiero.
Ty jeździ po to, ja będę jeździł po to i będzie kwit.
Nie, ja myślę, że będziemy kończyć sobie powoli.
To jeszcze chociaż dojedziemy do drugiej strony może.
Przejedziemy sobie w tą stronę.
Może, czekaj, poszli. Wyścigi, ty.
Wyścig szczurów. Można, można. Ale fajnie to widać. Ale jedziesz szybciej.
Zlogowałem serwer dlatego.
Aha.
<laughs>
Fajnie się tu bawisz, kolego.
9 jadę.
To grubo. No i tyle myślę, że w tym odcinku. Jeszcze raz zapraszam do Tanasa. No i czekajcie na więcej. Bo to podstawa. Więc łapkujcie, subujcie, komentujcie.
Ja powiem. Komentujcie. <laughs> Wbijajcie do mnie i trzymajcie się.
Jeszcze Tanas dodaj coś od siebie.
Na razie i cześć. Siemaneczko.
Cześć.